Witam was bardzo serdecznie z tej strony Dominator. Zapraszam was do kolejnego odcinka. Już mamy trzydziestą pierwszą turę i mamy zajętą Pragę, Ołomuniec, Gdańsk, Płock, Kraków. Mamy raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem prowincji. We Wrocławiu retrainujemy jednostki. Szykujemy armię, która zmierzy się z wrogami, którzy przyjdą do nas z każdej strony, którzy będą chcieli zniszczyć nasze domy. A ja zbieram na mury w Krakowie. Więc zbierajmy spokojnie na mury. O, tutaj widzę jakiś inkwizytor. Trzeba go zabić zabójcą najlepiej, żeby dostał expa i umocnił swoją siłę na zabijanie nowych wrogich wodzów, którzy wkrótce rozpoczną inwazję na nasze ziemię, gdyż te ziemie są bardzo bogate i bardzo, bardzo użyteczne do rozgrywki. Więc trzeba się... Ubrałem spolszczenie już ulepszone trochę, więc myślę, że spokojnie jakość rozgrywki skoczy do góry. Tutaj zaschło.
We bring word for you.
Ale też mam tylko po angielsku. Lepsze to niż po, po tym, po, po, po włosku, bo to po angielsku to jest prościzna zrozumieć.
Till we meet again, sire.
Zrozumieć, co oni mają na myśli, ale natomiast po włosku to już był problem. Nie no, ci się rozmnażają, więc niech się rozmnażają. To ma większą szansę zabić tego ziomka. Nie no, zabity. Pięknie. Nowy exp. Ale dostanie doświadczenia. Nasz Bolesław Zaręba. Powiększyła się świta tej osoby. W naturze człowieka leży podążanie za lepszymi od siebie. Chłopiec do towarzystwa. Aha, <laughs> wszyscy pedały. Jeszcze mamy e, arcybiskupa. Od razu tylko się upłodził, że mamy ziomka, który będzie szerzył katolicyzm. Szerzył wiarę chrześcijańską na regionach pobliskich memu kraju, ponieważ to zwiększa zadowolenie oraz zwiększa możliwość rozwoju danych zajętych wkrótce terenów. Mogę mury, mogę mury. Możemy rozwijać się dalej, możemy sobie zbudować kapliczkę. Tego nie mogę zretrainować, bo nie mogę jeszcze mieć tej, tej jednostki do rekrutacji, ale ale przecież ja ich nie połączyłem, nie? Nie, no to czekajmy. No nie stać mnie na nic na razie, więc spokojnie. Mińmy tą turę i zobaczymy, co się wydarzy w kolejnej. Kurde, coś mi w nosie zostało. Niepotrzebnie sobie to drażni.
Hmm. To tylko Królestwo Węgier nie chce z nami zawrzeć jakichkolwiek korzyści finansowych. Chcą nas po prostu zniszczyć. Ale rzekłbym bynajmniej na to, że nie pozwolę im na to. Będą chcieli wojny, będą ją mieli. Bizancjum ich tak przyciśnie, że nie będą w stanie zrobić nic. Nic poza śmiercią, poza śmiercią głodową, śmiercią, śmiercią z moich rąk, śmiercią z innych rąk. Po prostu zostaną zmieceni z powierzchni ziemi. Ale handel z każdym krajem daje im mnóstwo dochodu. I każda utracona wojna to strata danego dochodu z danego kraju. Więc musimy na to uważać. Patrzcie, pełna armia Litwinów. Nie wiem, co oni kombinują. O kurwa. Uuu. Boże, mordę jeża, ci Litwini jebani, czemu oni mnie atakują? Ojej, ojej, ojej. W dupie to mam. Ja mam gorszy problem. Ci mają wojnę ze sobą, więc ci będą mieli wojnę ze mną. Więc nie wiem, więc mamy lukników, że błędy są dalej. Więc mamy tak, jedną armię, drugą armię, już bardzo dobrych włóczników, chociaż nie do końca.
Address my liege, warrior.
Trzecią armię.
Remind you of one of your own tired of ordering your own about, eh?
I trzy, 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 trzy pełne armie. Ja nie pozwolę skończyć tak szybko. Yy, piąta. Tu będzie szósta.
Where to, sire? Approaching.
Ja się tak nie dam. Ja po prostu zgłaszam inicjatywę przesłania wojska z Wrocławia. Zresztą nie znam.
With honor, sire.
Wrocław miałeś zostawić tu generała, ale się nie zostawił, więc podeślemy
Hail, my king! Hail, my king!
innego. Wrocław, rekrutujesz oddziały, głównie tanich włóczników oraz pawężników oraz zwykłych strzelców do obrony tego Wrocławia. Szkoda, że tu nie ma tak zwanej armii do rekrutującej się jak w Romie, że mam ludzi jakieś tam, którzy mi chcą się dołączyć, ale muszę jak najszybciej rozwiązać tę armię. Muszę tu zrekrutować obronne oddziały, które powstrzymają wroga. W zupełności wystarczą i oraz w Krakowie Trochę tych włóczników by się przydało. Wszędzie jakiś oddział łuczników, to też nie mam, więc rekrutuję jakiś... Wow, nieźli. No ale wezmę tych. Myjmy turę. Ojej, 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 co tu się dzieje? Znowu zapomniałem, kiedy zacząłem nagrywać. Ale myślę, że w tym odcinku nie będzie tak krótki, bo mam po prostu chwilę czasu i widzę, że rozgrywka nabiera rozpędu, a to naprawdę daje fajną jazdę. Co my tu mamy? Dobrą jedną armię, dwie silne. I kto pokona ich? Kto pokona ich? Przepraszam. Nie spodziewałem się, że oni mi tu wejdą tak szybko, tak niespodziewanie, z takim impetem. Nie! Nie, Boże, nie! Że kupił mi kupca! Stracę tyle kasy. Chyba, że się obronił. Chyba się obronił, idę tam z zabójcą go zabiję. O, już oblegacie, ale widzicie, co tu nadchodzi moja pełna armia z wodzem, który was zniszczy w całości. I ta armia gdzie idziesz? Na Płock, na Kraków. Pomódlmy się. Niech chrześcijański papież nas obroni. I to na Gdańsk. He, he, he. He, he, he. He, he.
Need someone removed, sir?
E, tak, wiem, że prowadzę z nami wojnę. Nie domyśliłem się, oczywiście się nie domyśliłem.
At your service.
Got some new exotics to trade with us.
Who do you want dead?
No idę zabić tego.
You have a target in mind, my king.
Mamy mały problem. Ogromny problem. Myślałem, że... A skąd oni mają tyle kasy na tyle armii? Wytłumaczycie mi to ktoś. Idziemy zabić tą armię. dwa tysiące ludzi. Ojej, ojej. Ojej, ojej. Hmm. Zapiszmy, zobaczymy, jak generał sobie poradzi w sytuacji kryzysowej. Dobra, nie jest źle. Dobra, nasz generał zyskał nowe y, przymioty.
Tą armią pościgniemy tą armię. Kraków jest ważniejszy. Gdańsk ma jako taką obronę, więc jest szansa przez jakiś okres czasu się utrzymać. I ja chcę wypowiedzieć jakąś bitwę. Moja armia już tym generałem nie jest potężna, ale jak widzę, co teraz się dzieje, co ta modyfikacja robi z moją Polską, to ja czuję, że ta kampania nie postarczy nam do końca do Roma, aż uda mi się go zdobyć. Nie poddam się, ja już to grałem kiedyś i naprawdę powiem, że trzy pełne armie Litwinów nigdy na mnie nie weszły, bo ich nie było. Jeszcze jedna armia Rusków, jednych, drugich Rusków, Węgrów, Niemców i Norwegów, no. Powiem wam szczerze, mamy niezły wpierdol. Mówiłem, że się zacznie i to jest naprawdę, zabawa się zaczęła, zaczęła się prawdziwa, prawdziwa jazda, prawdziwe niebezpieczeństwo. Jak mi zbierze kasę, to zabiję. I tak zabiję. Nie zgiń. Bo mu się udało przetrwać. Jak mu się udało, to zabiję tego kupca. Seriously, moją stolicę. Nie rzucim ziemi, skąd nasz ród. Zbijemy tych Litwinów. Rozginę w pył ich, zmiotę tak. O X D U la la la. Pam pararara boli to. Hmm, co by tu zrobić, panowie? Co by tu zrobić? Poradźcie mi w komentarzach może. Jest naprawdę silne armię potworzyli. Kupiec się obronił. Ale już go nie będzie.
Removed, sir.
Tego generała też nie będzie. Bo mamy już niezłego kupca, który zaślubini, nie wiem.
As you will.
Ja wiem, że mamy problem. To mi powiedział wojnę Niemcy, a to nie zauważyłem, że mi Praga. Pełna armia Niemców. Gdańsk, Kraków, Praga. Pewnie powiedziecie, że jestem słaby, ale ja nie jestem słaby. Ta gra jest przejebana. Jeszcze mi brakło rucha. Nic nie mogę zrobić. Pragę stracę. Zobaczmy turę, bo naprawdę jestem w sytuacji prawdziwego kryzysu. Pragę kontra takie oddziały milicji, chociaż nie są dobre, mam jeden oddział dobrych krzyżowców, ale patrząc na ten oddział, jestem w stanie powiedzieć, że to nie ma najmniejszego sensu.
Praga utracona. Skrawek ziemi, który zdobyłem, brocząc się w cały w krwi. Gniezdo jest, Gniezno jest oblegany. Wrocław zaraz będzie oblegany. Ołomuniec jest oblegany. To jest po prostu coś niesamowitego dla mnie. Ja pamiętam, grałem w to, ale w sześć trzy tak inteligentnego, zmasowanego ataku na dane miasta, mając daną liczbę oddziałów, wiedząc w stanie, że pokonam dane miasto, nikt mnie nigdy nie zaatakował. To jest po prostu niesamowite. Gdańsk jest stracony. Jak Niemcy pomogą Litwinom zająć Gdańsk, to ja straciłem Gdańsk. Ja przegrałem kampanię. Only fucking shit. Nie no, spokojnie, spokojnie jak na wojnie. I na tym dobrym akcentem za chwilę zakończymy ten odcinek. To jest niesamowite, ja pierdoszę. Nie spotkałem się z tym jeszcze. Kiedyś jak grałem, już wam tłumaczyłem, nigdy tak w czasie zmasowanego ataku na każde moje miasto. Każde moje miasto poza Płockiem jest oblegane. Bo jeszcze Litwini nie mieli ruchu. Dosłownie każde. No i, i to jest zabawa. To jest prawdziwa, zajebista zabawa. Mam wsparcie? Nie mam wsparcia. Oczywiście, że nie mam wsparcia. Co za zjechana gra. Jestem zdenerwowany. Zapisujemy grę i widzimy się w kolejnym odcinku, w którym król Bolesław Kędzierzawy pokona tego zbrodniczego ciula. Ale i tak dam automatyczną bitwę. Ale przegrałem. Żegnam się z wami i do zobaczenia w bitwie o Kraków. Bye.